Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta i dzisiaj zagramy sobie na nowym teksturpaku, wytestujemy go, czyli o nazwie Pora na przygodę. Tak. Ja się go trochę boję, bo to było takie... Ja pamiętam, że coś tam kojarzę, że to było takie... Jednak ta bajka była taka sobie. No. Adventure Time. Kurde, to jest jakieś drzewo. Drzewo. Tutaj gdzieś powinno w ogóle coś stać, jeszcze myślę. O, fajne góry. Ale to... Kurde, jakie zbrojki, patrzcie na to. My sobie najpierw zbrojki wytestujmy. Kurde, to tak głupio wygląda z moim skinem. Nawet. O, tam w ogóle jakaś wieża. To tak zbrojka głupio wygląda. Mieczyk nawet spoko jest. Kurde, pieseł. Łe, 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 łe. I to jest złoty set. Fajnie nawet wygląda. To jest taki pieseł, łe, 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 łe. A to już nawet nie wiem, co to. Kurde, jakiś rycerz. Jaki był miecz? Aha, taki. Nie wziąłem. To też głupio wygląda nawet dosyć, muszę powiedzieć. Nie podoba mi się. Zbrojki mi się nie podobają zbytnio na tym teksturpaku, a w większości jednak były spoko. Poczekaj. Ej, to akurat jest... O! Kozak! Kozak maślak. Kurde. Drewniana zbrojka. Kozak maślak. Patrzcie, jakie okularki nawet. To można sobie ten, jak sobie set założyć, prawda, mi by pasowało. I hełmik taki. Kozak. No. Ale dobra. A czy tą terakotę? Nie, terakotę nie zmienili jakoś bardzo. Ale szkło zmienili. Trochę. I się zastanawiam, czy tutaj... I to jest elytra. A to co to jest? Aha. Ej, no właśnie. Elytra. Jest spoko. Takie... No, fajnie wygląda. Kurde, a tutaj zima. Zima, zima, zima. Ten odcinek pewnie będzie dłuższy, bo jednak przegląd takich, wiecie, większy. O, fajna śnieżka. Albo to jest też spoko. Gwiazda z otchłani. Później jeszcze zobaczymy moby, ale tak poobserwuj, zobaczmy sobie, co takiego zbudowali. No, ten domek jest nawet spoko, można powiedzieć, ale coś to takie to mnie tak dosyć. Czy to jest lawa? Bo coś mi się tak wydaje. Tak, to jest lawa jakaś. To wygląda jak takie ciasto trochę. To jest ciasto, tak. Czy jesteś ciastem, panie? Gadaj. A tutaj chyba w środku to jest zrobione tak, bo mi się chciało. Widzę.
No, nie ma tutaj. O, co to jest? To jest jakiś ten ludek. Tylko co on robi, to ja nie wiem. Pojęcia. A! O, Minecraft Polska ktoś pisze, może się uda zrobić oszusta. Gdyby ktoś pisał, czy ktoś zagra, fajnie by nawet było. Ale fajny ten wulkan. Wiecie, ja myślałem, że to lawa normalnie ma jeszcze inną teksturkę. Te tekstury ma jakieś. Normalne. Kurde. Co to jest? To wygląda jak nie wiadomo co. Gdzie? No świat jest dosyć duży jednak, da się coś pozwiedzać. No teraz sobie zobaczymy moby tutaj na Księżycu, czy co to w ogóle jest. Robimy. O. Tutaj możemy sobie popatrzeć, chociaż wejdźmy jeszcze bardziej. Wyżej. Wyżej chcę. O, tutaj może. Na końcu oczywiście zrespimy jeszcze Withera. A ten będzie trzeba dać noc pewnie. Noc. Chyba będzie widać raczej. Nie ma, trochę tylko oświetlę. Wezmę pochodnie i tutaj chociaż tak gdzieś na kątach tych. Dobra. Chyba wystarczy. Tutaj jeszcze tak. O. Dobra. Creeper. Nie wrzeszcz, panie. Kościotrup. Ło, ty taki uśmiesznięty, ty taki słodziaczek. Pająk. Chude nogi się ma, co? Chude, chude. A, to małe. Nie, lepszej tekstury sobie nie możemy znaleźć, co? Co nie? Lepszej tekstury sobie nie mogłem znaleźć, co? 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 Szlam. A, tak zgubiłem. O, co to ma być? What? Czy ciebie coś... Jak ty wyglądasz? Ty język wystawiasz mi. Ty śmiasz? Śmiesz? O, znowu śmiał. Chude nóżki. Chude nóżki kolejne. A to wygląda jak diabeł. Kresa stary. O kurde, jaki Enderman. To fajnie wygląda nawet. O, jaskiniowy pająk. A masz pigment. Skończyliśmy na jaskiniowym pająku.
Idziemy sobie dalej, dalej. O, rybik. A te rybiki zawsze ciężko się patrzy, ale to wygląda jak taka myszka. Płomień. O, dziwny blaze. Kostka magmy. A to też są takie dziwne dosyć. Nie topesz, a to nie toperza nigdy nie można zobaczyć. O, wiedźma. Pani! Co to za wiedźma? O, kresą jeszcze, to wygląda jak taki kwadracik. Hehe. No, kresą jeszcze raczej jest kwadratem, ale wygląda teraz bardziej jak kwadrat. O, strażnik. O, to jest taka słodka rybka. Szalker! Dziwne. Świnia. Czy ty masz nogi? Masz. Myślę, dobra, włączę teraz peaceful na chwilę, żeby te moby zniknęły i teraz, dobra, normalnie. To jest świnia. To świnia. Tutaj teraz owca. Dobra. Łowca. Było tak dziwnie dosyć. Krowa. Dziwnie. Kura, pa, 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 pa. Kałamarnica. Poczekaj, pokaż twarz. Twoja twarz nie wygląda znajomo. Takiego psa bym nie chciał mieć, powiem szczerze. Aha, ocalot, te oczywiście uciekają. O, koń. O. Dobra, na ośle skończyliśmy. Muł. Dobra. Królik. Niedźwiedź pola. Czego ubrania sobie nie dostajesz? A ty głupio wyglądasz. Wszyscy są... Nie, to jest inne. To jest inne. To jest inne. To też jest inne. O, to jest fajne. O, czekolada! Czoko, czoko. No wiesz co, i ty jesteś rzeźnikiem? Portki masz takie dziwne dosyć. Gdzie kupiłeś? Nie patrz. A, ognisty ładny. Wow, łatko. Kurde, ale to nie. Dobra, ostatnia rzecz, którą trzeba zobaczyć. Piasek dusz idzie. Tak. Jest wszystko tak, powinno się udać. O czemu się nie udajesz? Czemu czasem na PS-ie on nie chce wyjść, ten Winter? Ja się zastanawiam, o co chodzi. Chyba że ustawmy na hard. I jeszcze raz go ustaw.
Nie no. Zastanawiam się, o co może chodzić. Może w dzień spróbujmy. Mnie to właśnie zastanawia, o co może chodzić, że oni nie chcą. Wylezić z nich się nie da, to jest takie. Polećmy gdzieś tu na przykład, może na dworze się uda. O, o, jaki winter, ej, fajnie wygląda. Uschnięty! Panie uschnięty! O, jaka szkoda, wszystko wybuchło. Ale dobra, to tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarzyk, jeżeli chcecie, wiecie, jakby napisać, co chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Winter, ja was żegnają. Winter, bywa. Zostawcie łapkę. Na razie, cześć. Hej.